Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Stronkopedii. Jak widzicie, powróciliśmy po takiej dłuższej przerwie nieobecności, ale jesteśmy z powrotem. Tym razem mam dla Was Obiekta sto czterdzieści, dziesiąty poziom średniego czołgu rosyjskiego. Jest on bardzo podobny do swojego poprzednika z poprzednich patchy, który, którego potem jakby wyparł trochę, czyli T sześćdziesiąt dwa. W porównaniu do T sześćdziesiąt dwa ma trochę mniej H P, ma słabszy pancerz na wieży, ale jest nieco szybszy, trochę lepiej obniża lufę. No i w-, generalnie wyparł tamten czołg z bitew klanowych, a także na E S L-u został jakby takim naturalnym następcą Lightweighta, T pięćdziesiąt cztery Lightweighta. No i zaczynamy tradycyjnie od perków, które będziemy brać. Oczywiście pierwszy perk na dowódcy to zawsze będzie szósty zmysł. Kolejnym perkiem, jakim bym wybrał na tym czołgu, będzie naprawa mimo wszystko, żeby nas nie złapali. Trzeci będzie bracia w boju bodajże. I czwarty perk to albo będzie kamuflaż, jeżeli wolicie taką grę bardziej trochę pasywną, żebyśmy mogli też wejść w rolę skauta. Albo tutaj zwiększenie zasięgu widzenia, które też się zawsze pewnie przyda. My pójdziemy w kamuflaż. Piąty perk wziąłbym, tak jak mówiłem, tutaj zwiększenie zasięgu widzenia, potem już bez większych. Albo tutaj Jack of all trades, ale to mówię, wasz wybór między tymi dwoma na piątym perku. I tak to już nie będzie miało większego znaczenia, bo dojść do piątego perka niezwier-, niezwykle trudno. Tutaj weźmiemy na pierwszy perk naprawę. Chociaż mogliśmy wziąć snapshot, ale weźmiemy naprawę tym razem, żeby nas nie złapali, bo ten czołg i tak bardzo dobrze skupia, jak widzicie. I dwa przecinek jeden. Trzeci, żeby dopełnić już na wszystkich załogantach. I tak samo jak w poprzednim wypadku, albo kamuflaż, albo armorer. My weźmiemy kamuflaż. Kierowca. Tu weźmiemy Smooth Drive. Naprawę. Brothers in Arms. I na końcu znowu kamuflaż. Następnym perkiem, jakim bym brał, jeżeli byście tutaj doszli, no to off-road driving, żebyśmy trochę szybciej jeździli, trochę mniejsze opory gruntu mieli. No i ładowniczy.
Bezpieczne magazynowanie. Oczywiście ten perk wchodzi tylko jeżeli będziecie go już mieli na sto procent, więc jeżeli nie chcecie resetować perków, no to weźcie najpierw naprawę. My weźmiemy najpierw bezpieczne magazynowanie, bo mamy stuprocentowy perk do wyboru. Potem weźmiemy naprawę. Potem, żeby dopełnić na trzecim perku na wszystkich załogantach Brothers in Arms. Ostatni kamuflaż. Piąty perk Adrenaline Rush. Można by to wziąć na czwartym perku, jeżeli macie pełny Adrenaline Rush, a dopiero na piątym wziąć kamuflaż na przykład. Wtedy to już wam będzie się działało, a kamuflaż będzie działał od chociażby od dwóch procent, od jednego procenta, także będzie zawsze w użyciu. Jak widzicie, tutaj już mam moduły wybrane, żeby trochę tego nie przedłużać. Tradycyjnie wziąłem stabilizator, dosyłacz i wentylację. Można by się zastanowić nad osłoniętą optyką zamiast któregoś z tych, prawdopodobnie zamiast wentylacji, ale my jedziemy takim najbardziej ofensywnym z możliwych setupów. Tutaj oczywiście na randomie bym miał zupełnie inaczej to rozstawione, to są jednak z ligi. Prawdopodobnie byłoby coś takiego, około trzydziestu pestek A P C R-owych, czternastu hitów, sześciu haeków. Naprawka, wiadomo, apteczka, automatyczna gaśnica. Niestety ten czołg się często palił i tak samo często uszkodził mu się, uszkadzał mu się amorak, ale nie ma sensu na randoma pakować się w dwie naprawy. Co wyróżnia ten czołg, to na pewno taka jego uniwersalność, szybkostrzelność działa i celność tego działa. Na pewno będziecie mogli dojechać w wiele miejsc nieco wolniej na pewno niż Batchaty, Leopardy na przykład, ale nadążycie za innymi medami. Mniejsza alfa nieco niż u innych medów, bo tutaj mamy trzysta dwadzieścia damage'u, a nie trzysta dziewięćdziesiąt czy też czterysta jak u innych. Ale za to strzelamy bardzo szybko, pięć czterdzieści pięć z racjami, ze wszystkimi możliwymi bonusami. A może, no wiadomo, na randomie będzie to nieco dłużej bez racji. Generalnie jest to taki bardzo uniwersalny czołg, którym możecie w wiele właśnie miejsc się i utrzymać z heavikami, i pojechać gdzieś z medami, i udawać lighta na spocie. Tak jak mówiłem na samym początku, jest to taki trochę następca lightweighta, jeśli chodzi o nasze rozgrywki turniejowe. Ale to też przedłużenie tej linii. Nieco wolniejszy niż lightweight, ale spełniający też dużo lepsze zadanie, swoje zadanie, jeśli chodzi o zadawanie obrażeń i, i penetracji, no bo na lightweighcie byśmy mieli, mamy jej po prostu mało. Okazjonalnie coś odbijemy, nie liczmy na to, że będziemy dużo odbijać, bo to jednak na dychach sto pancerza na, tutaj na hulu to nie naprawdę mało i na to na, na nic nam to nie starczy. No, wieżą trochę będziemy mogli oczywiście odbić, aczkolwiek jak widzicie, tutaj jest takie ucięcie jakby, jest taka Taki jakby spaw, że ta sama góra jest dospawana. Niestety w ten, tą część wieży nam będzie wchodziło dużo, dużo więcej niż na przykład w przypadku T sześć dwa, która tutaj jest jednolita i nie ma tutaj żadnych <clears throat> problemów, żeby ją, żeby odbijać tą wieżą. I można z sześć dwa dużo lepiej grać na wieżę, aczkolwiek obiektem będziemy mogli szybciej dojechać w różne pozycje i lepiej wkładać pestki przez lepsze obniżenie ciała. To tyle, jeśli chodzi o teorię. Zapraszam Was teraz do randoma, gdzie pokażę Wam, jak można zagrać takim lightweightem, yy, lightweightem, widzicie, sam się mylę już, sto czterdzieści i jak najlepiej wykorzystać ją w bitwie. Do zobaczenia za chwilę. Ok, jesteśmy, jak widzicie, na Himmelsdorfie już. Tutaj gramy Pluton z naszym z jakby składem, z Hunterzordem i z, z Tewroidsem. Postanowiliśmy zaryzykować nieco tutaj grą po prawej stronie z, razem z Hunterem. Ja zobaczycie, postaram się pojechać bardzo agresywnie, aż do kratki G trzy, żeby mieć przebitkę na całą linię G. Widzicie, tutaj też dostałem spota, trochę to komplikowało sytuację. Widzicie, L T T B bardzo agresywnie pojechał na tory. Tutaj widzicie, ja przez to, że ja jechałem bardzo agresywnie, Hunter starał się mnie osłaniać. Tutaj widzicie, bardzo duża celność w ruchu tego czołgu. Tu odbiliśmy, no niestety to była tylko trzynastka, więc to tu kolejną pestkę mieliśmy. Teraz zobaczcie, zajmując tą pozycję, jaką zyskaliśmy przewagę na tej mapie, bo mogliśmy trzymać całą linię G na spocie dla naszych sojuszników. Mogliśmy też tutaj wszystko atakować w bok, jak zaraz zobaczycie. To też pozwalało, ta pozycja tej pozycji pozwalało też mm, jakby pozwolić tutaj tej linii torów na bezpieczniejszą grę, bo oni mogli albo osłaniać tutaj tą linię trójeczkę, która byłaby cały czas na spocie, tutaj niestety widzicie nietrafiony strzał, lub też podciągnąć torami, bo oni dzięki temu też wiedzieli, czy na, tutaj na okręgu proxy, czy tutaj coś w tych okręgach się nie pojawia. Jak widzicie, tutaj bardzo fajne, przyjemne granie. Cały czas tutaj nie wiadomo dlaczego ta T cztery pokazywała nam bok wieży, ale to oczywiście nie nasz problem. Jak widzicie teraz, dzięki temu, że zajęliśmy tą pozycję bardzo agresywnie, tutaj Hunter może podjeżdżać też do przodu E pięć. Tutaj o, niestety nietrafiony strzał w, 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 w garnek na wieży T trzy cztery. No ale nas tu naprawdę bardzo trudno trafić. Zobaczcie, no taka gdzieś jest perspektywa od nich. Widzą tylko wieżę, więc muszą trafić nas w tą nadbudówkę, tudzież we włas.
A my możemy w miarę spokojnie snajpić. Tutaj próbowałem złożyć oczywiście, ale pokazał się I S siódmy. Jest oczywiście lepszy i łatwiej ten, łatwiejszy cel wybrać. Widzicie, tutaj ten I S teraz się zablokował. I tak już tutaj <laughs> będzie. Widzicie, tutaj kolejna dobra pestka, bo trafia nam we włas. No i możemy tutaj za darmo naprawdę dużo, dzięki tej szybkości, mobilności tego czołgu, takiej... Widzicie, tutaj już przeciwnikom trochę się to nie spodobało, że tu wjechaliśmy, ktoś postanowił na nas wyjechać, co jest bardzo dobrym zachowaniem, wbrew pozorom rzadko spotykane na randomach, żeby próbować kogoś wypchnąć z dobrej pozycji. No niestety tutaj już był z góry na straconej pozycji ten obiekt, bo byliśmy już tu we dwóch, nie miał z nami szans. Strakowaliśmy go pierwszy raz ja, drugi raz Hunter, już nie mógł stąd uciec. Jeszcze nam tam pomagał Batchat z góry, z Hilla. Widzicie, kolejny tutaj jedzie do nas. Na gąsienicę postawiony, drugi raz poprawiony, niestety nie użył naprawki za pierwszym razem. Odbił się od nas, prawdopodobnie zbyt blisko do nas podjechał. My się próbujemy sklejać, żeby nie ułatwiać mu tego drugiego strzału. I kończę ten czołg. Widzicie, teraz już tutaj mieliśmy wyczyszczoną całą linię G. Przeciwnik już nie miał za bardzo szans. Zdobyta została górka. Tak naprawdę teraz już pozostało tylko dopełnić dzieła zniszczenia. Postanowiłem pojechać na siedem piątkę, ze względu, że tamte czołgi już były na niewielu H P. E siedem pięć jeszcze był prawie że pełny. Można było jeszcze tutaj najwięcej możliwe nastukać. Widzicie, strzał w ruchu. Niestety nas tu na trak, żeby nam nie się nie okręcał, żeby nie ułatwiać mu tego. I kończymy ten czołg. Jak widzicie, tam esetka ma całkiem sporo H P, ale tyle czołgów ją oblazło, że nie było sensu do niej już jechać. No i zostaliśmy już, postanowiliśmy, że będziemy wjeżdżać w kapa, żeby chociaż trochę e, tutaj sobie N. Jak widzicie, tutaj sobie zbijemy piątkę lufą, żeby za dobrą bitwę, dobrą współpracę. Piękna rzecz. <laughs> Także naprawdę jest to świetny czołg, który możecie w wiele pozycji dojechać. Możecie bardzo fajnie tym czołgiem właśnie zająć takie agresywne pozycje, nieco nim napsuć krwi przeciwnikom w, na przednich, na sprzed, z przodu linii, na froncie, że tak powiem, randoma. Dużo warto strzelać nim w ruchu, bo dużo wkłada pestek, bo ma dużą celność. Naprawdę świetny czołg, nie dziwię się, że wyparł sześć dwójkę.
Bo jest to naprawdę sześć dwa w, specyfi- w specyficznych sytuacjach okaże się lepsza ze względu na twardą wieżę, ale generalnie Obiekt sto czterdzieści jest lepszym wyborem, także jeżeli zastanawiacie się, który czołg expić z T pięć cztery, wybierzcie obiekta sto czterdzieści, bo jest po prostu od sześć, od sześć dwójki lepszy. Do zobaczenia w następnym odcinku Stronkopedii. W następnym odcinku przedstawię Wam T sto dziesięć E pięć, który po ostatnich patchach stał się świetnym czołgiem, jednym z najlepszych heavyków w grze ze względu na buff pancerza. Zostawcie łapkę w górę, zasubujcie nasz kanał. Na razie, cześć.